Dom Seniora Nestor to miejsce stworzone z myślą o osobach starszych, które potrzebują troskliwej opieki i komfortowego otoczenia. Położony w spokojnej, zielonej okolicy, zapewnia ciszę, bezpieczeństwo i atmosferę sprzyjającą wypoczynkowi. Bliskość natury oraz dostępność komunikacyjna sprawiają, że to idealna przestrzeń dla seniorów i ich rodzin. Obiekt został zaprojektowany w sposób nowoczesny i funkcjonalny. Przestronne wnętrza, jasne pokoje z łazienkami oraz dostęp do wind i udogodnień architektonicznych gwarantują swobodę poruszania się oraz wygodę codziennego życia. Każdy pokój wyposażony jest w łóżko rehabilitacyjne, szafę, stolik nocny oraz telewizor. Istnieje możliwość dostosowania przestrzeni do indywidualnych potrzeb mieszkańców. W domu funkcjonuje całodobowa opieka pielęgniarska oraz obecność wykwalifikowanego personelu. Dzięki temu mieszkańcy otrzymują pomoc zarówno w czynnościach dnia codziennego, jak i w przypadku nagłych sytuacji zdrowotnych. Regularne wizyty lekarzy, rehabilitantów i terapeutów stanowią stały element opieki medycznej. Placówka oferuje zróżnicowaną dietę przygotowywaną codziennie w kuchni na miejscu. Menu jest dostosowywane do indywidualnych zaleceń żywieniowych oraz preferencji mieszkańców. Posiłki serwowane są w przestronnej jadalni, gdzie seniorzy mogą wspólnie spędzać czas przy stole. Dom Seniora Nestor to nie tylko opieka, ale również aktywne życie codzienne. Organizowane są zajęcia terapeutyczne, wspólne spacery, spotkania tematyczne, a także wydarzenia okolicznościowe. Wszystko po to, by każdy mieszkaniec mógł czuć się potrzebny, zaangażowany i częścią wspólnoty. Ważnym elementem działalności placówki jest kontakt z rodziną. Możliwość odwiedzin, wspólnych rozmów i spacerów sprawia, że relacje z bliskimi są utrzymywane i wzmacniane. Dla tych, którzy nie mogą przyjechać osobiście, udostępniane są także formy kontaktu online. Dom Seniora Nestor dba o każdy szczegół, by zapewnić seniorom poczucie bezpieczeństwa, szacunku i domowego ciepła. To miejsce, gdzie codzienność nabiera wartości, a wiek nie stanowi ograniczenia, lecz naturalny etap życia przeżywany z godnością.